Witajcie moi drodzy, Wróżka Sikora z tej strony. Przychodzę do Was z takim pomysłem, kolejnym pomysłem w zasadzie, ponieważ stwierdziłam, że wróżby personalne są cudowne, wspaniałe, uwielbiam je robić i nadal będę je robić, zapraszam serdecznie do kontaktu. Natomiast wrzucanie wróżb personalnych na kanał również będę co jakiś czas robić, jeżeli będzie jakaś wyjątkowo ciekawa wróżba, fajna, albo coś jakby ciekawego wyjdzie, albo wyjdą piękne karty. Natomiast myślę, że będę tutaj udostępniać raczej takie czytania, które mogą większej ilości z osób się do czegoś przysłużyć. Tak jak wczoraj wrzuciłam taką szybką wróżbę na początek astrologiczny byka, z tym, w jaki sposób możecie się rozpieścić dla każdego znaku. Mogę podlinkować ten film, prawdopodobnie tutaj tym razem, bo ostatnio się pomyliłam, bo jest odbicie lustrzane w wideo i pokazałam tutaj, a to było tutaj i jakoś tak, więc chyba tutaj będzie podlinkowany. Porada, jak można się rozpieścić, jak sprawić sobie przyjemność. Oczywiście nie musicie tego robić zawsze 21 kwietnia i tylko raz w roku się rozpieszczać, bo możecie robić to częściej. Albo możecie sobie zobaczyć, jakie inne znaki dostały sugestie i skorzystać sobie z ich. No, tak jakby to jest tutaj już, myślę, że bardziej ciekawe też po prostu dla Was, jako dla widzów. Anyway, dzisiaj pomyślałam sobie, bo mamy Dzień Ziemi, Międzynarodowy Dzień Ziemi. I talia, z której korzystam, czyli Mystical Moments, to jest talia bardzo taka w klimacie Matki Natury, można powiedzieć. Tutaj jest bardzo dużo takich wyobrażeń akurat, no ale w sumie co, wulkan to też jest ziemia. Bardzo dużo jest takich wyobrażeń właśnie florystyczno, fauniasto, wszelako, naturalno, ziemskich. I dobrze byłoby tą talię wykorzystać również do wróżby, którą sobie wymyśliłam dzisiaj, a mianowicie w jaki sposób każdy z Was, znaki zodiaku, może się przyczynić do celebrowania Dnia Ziemi i co może dobrego dla naszej planety zrobić. Także zapraszam. Zacznę od znaku barana. W jaki sposób baran może celebrować Dzień Ziemi, co może zrobić dobrego dla naszej matki natury. Będę improwizować. Będę improwizować, bo nie wiem w ogóle, to jest po prostu pomysł. Ja realizuję swoje pomysły tutaj tarotowe i może to być głupie, ale może nie być. Dlatego jedziemy z tematem. Co baran może zrobić, aby celebrować Dzień Ziemi? Nie tylko dzisiaj, ale również kiedykolwiek. Sugestia dla barana. Bardzo proszę o sugestię dla barana. Dla barana.
King of Swords. King of Swords to jest taki japoński samuraj. I ten japoński samuraj ma tutaj miecz i ma tutaj jaskółkę. I co ja bym mogła powiedzieć o tej karcie? Jest taka japońska sztuka w zasadzie naprawiania przedmiotów zużytych, czy zepsutych, czy rozbitych, która nazywa się kintsugi. I to jest sztuka polegająca na wypełnianiu ubytków, na przykład zbitej ceramiki albo uszkodzonych przedmiotów, no głównie ceramiki, bo na tym to polega, złotem. I to ma jakby dodatkową wartość, która jakby dodaje waloru, czy dodaje właśnie wartości przedmiotom, które nas szarpnął ząb czasu albo właśnie zużyły się i zepsuły. Jako poradę dla barana na to, co można zrobić dobrego dla ziemi, to właśnie nie wyrzucajcie swoich przedmiotów, które się zużyły. Spróbujcie je naprawić. Nie mówię tu na przykład o sprzęcie, który ewidentnie jest popsuty, także jakby finito. Natomiast bardzo często zdarza się tak, że robimy tak, że po prostu coś nam się popsuje albo ma jakąś małą wadę, drobną jakąś skazę i my już od razu się tego pozbywamy, bo możemy kupić nowe, bo sklepy są pełne przedmiotów. No to nie przysłuży się dobrze do ziemi, jest nadprodukcja przedmiotów, jest tak naprawdę, jesteśmy zawaleni absolutnie rzeczami, które nie są potrzebne, bo ludzie po prostu kupują nowe i kupują nowe i kupują nowe, zamiast naprawiać stare. Także tak bym to traktowała jako porady dla barana. Tutaj ten japoński król mieczy tak podsunął mi ten pomysł, żeby właśnie zainspirować się trochę Japończykami i ich sztuką naprawiania, a nie wymieniania na nowe. Teraz poproszę dla byka. W jaki sposób byk może pomyśleć dobrze o naszej planecie i w jaki sposób może zacelebrować i uczcić Dzień Ziemi dzisiaj, jak i każdego innego dnia w roku. Proszę dla byka o wskazówkę. Tak jakoś czuję, żeby... King of Wands. King of Wands, ognisty King of Wands, ogień, ogień, byku.
Nie wypalaj śmieci. Nie wypalaj trawy. Nie wypalaj starych opon, kaloszy i innych rzeczy. Oczywiście domyślam się, że większość byków, która mnie ogląda, nie robi tego. Mam nadzieję, jeżeli to robicie, to sio z mojego kanału. Ale zwróćcie na to uwagę. Zgłaszajcie wszelkie przypadki, w których widzicie, że ktoś w taki sposób się zachowuje, że ktoś w taki sposób niszczy przestrzeń, niszczy tak naprawdę środowisko naturalne, wyjaławia glebę, bo wypalanie śmieci, czy wypalanie trawy, czy takie praktyki są teraz absolutnie zabronione, są nielegalne. Co więcej, dawniej sądzono, że tworzenie kontrolowanych pożarów użyźnia glebę. Jest to nieprawda. To jedynie tak jakby wymienia tą super wierzchnią warstwę gleby. Natomiast wewnętrzna zostaje totalnie wyjałowiona poprzez to, jakby z powodu tego, że na górnej warstwie gleby wymienia się tak jakby razem z tymi popiołami i z tym wszystkim wymienia się ten ekosystem i te wszystkie jakby właściwości gleby, natomiast gleba poniżej jest wyjałowiona. Więc dla byków taka sugestia. Zwróćcie uwagę na, może w otoczeniu, wypalanie śmieci, wypalanie traw i wypalanie liści. Nope. Uważajcie na to i zgłaszajcie takie wykroczenia. Bliźnięta. Teraz dla bliźniąt. W jaki sposób bliźnięta mogą się przyczynić do uhonorowania Dnia Ziemi? Każdego dnia. Earth Day, every day. Proszę, bliźnięta. Five of Pentacles. Five of Pentacles to jest karta biedy. To jest karta biedy, to jest karta niedostatku, to jest karta... To jest też trochę karta bezdomności. Powiedziałabym, że moją sugestią z tej karty tutaj dla bliźniaków byłoby może zadbanie o problem bezdomności. To też jest tak naprawdę częścią nas wszystkich. Problem bezdomności istnieje i nie możemy odwracać się od niego plecami i tak naprawdę, nie wiem, zakręcając kran albo, nie wiem, wsiadając na rower zamiast do samochodu, okej, przyczyniamy się do poprawy klimatu i ziemi, ale jakby pewne problemy cywilizacyjne istnieją, więc nie odwracajmy od nich wzroku. Może bliźnięta moglibyście Nie wiem, przekazać jakieś jedzenie, ubrania na przytułki dla bezdomnych, może jakieś dofinansowanie, może po prostu pomóc w jakikolwiek sposób nie przyjdzie Wam do głowy, właśnie z problemem bezdomności. Taka moja rada z tej karty i z tego obrazka. Teraz dla raka. Proszę o przekaz dla raka. Jak rak mógłby pomóc naszej planecie i uhonorować Dzień Ziemi. Dzień Ziemi dla raka. Page of Swords. Page of Swords, taki studenciak. Studenciak, uczniak. Może edukując, może edukacją. Edukacją. Myślę, że część z raków, które ma jakąś wiedzę na temat tego, jak można dbać o środowisko, co można byłoby zrobić, żeby nasza planeta działała lepiej i było jej lepiej. Dzielcie się tym z innymi. Dzielcie się swoją wiedzą, jakąkolwiek macie. Może zorganizujcie jakiś, nie wiem, darmowy webinar albo po prostu, nie wiem, postujcie w social mediach jakieś posty na ten temat. Uświadamiajcie i edukujcie. Taka byłaby moja rada dla raczków. Uświadamiajcie i edukujcie ludzi w kwestii środowiskowej, w kwestii zmian klimatycznych, w kwestii ekologii. Taką radę mam dla Was, raki. Teraz lewki. Jak lewki mogą pomóc naszej planecie i uczcić Dzień Ziemi dziś jak i zawsze? Proszę dla lewka. Dla lewka, dla lewka. Dla lewka. Four of Pentacles. To jest taka karta majątku, ale też taka karta mam i nie dam. Ja tak lubię tą kartę nazywać. Food sharing, w ogóle sharing, w ogóle takie wyprzedaże garażowe, albo wymiany, albo jak są ciuchowe swapy, albo właśnie te lodówki, w które się daje jedzenie, które już nam nie jest potrzebne. Takie dzielenie się z innymi tym, co się ma. Albo na przykład mamy jakieś rzeczy, które już nie są nam potrzebne, zamiast je wyrzucać na śmieci, Dać innym, wymienić się. Albo ja czegoś potrzebuję i mogę wymienić się z drugą osobą, zamiast kupować nową rzecz. To też na pewno jest dobrym pomysłem. Więc tutaj tak bym tą kartę dla lewków czytała. Dzielcie się. Dzielcie się swoimi dobrami materialnymi i wymieniajcie się z innymi ludźmi. Taka moja rada. Sharing, sharing, sharing. Dobrze, teraz poproszę dla panny, porada dla panny, w jaki sposób możecie uczcić Dzień Ziemi i zrobić coś dobrego dla naszej planety. Proszę o przekaz dla panny. Panno, co możesz zrobić? Co może panna? Tą. Three of Cups. Karta towarzyska, bardzo towarzyska, bardzo, bardzo people go, ten easy going. Nie chcę powiedzieć organizujcie wiece, ale taki klimat mi się tutaj nasuwa. Jakaś taka działalność aktywistyczna, jakieś może jakieś zrzeszenie, które taką siłą grupy będzie miało siłę przebicia. Działanie wspólnie, działanie wspólne, może zaangażowanie się w jakąś akcję społeczną, w jakąś akcję, która dzięki zrzeszeniu grupy ludzi i dzięki działaniom grupy ludzi odbije się echem, uzyska jakiś większy zasięg. Zaangażowanie się właśnie w jakieś takie działania społeczne, gdzie ludzie dzielą się ze sobą pomysłami na różne rzeczy, gdzie ludzie tak jakby wzmacniają się wspólnie i angażują się razem w jakąś sprawę, żeby walczyć o jakąś sprawę. Może jakieś akcje, nie wiem, przykuwanie się łańcuchami do nago, do jakichś, nie no, coś przesadzam, ale coś w tym stylu, jakieś takie działanie grupowe. Teraz waga. Waga. Proszę o przekaz dla wagi. W jaki sposób waga może zaważyć na losach naszej planety? Bardzo proszę, dla wagi. Waga, waga, waga. Jaki pomysł dla wagi? Strength. No lewka tu mamy, waga.
No jako kociara nie mogę inaczej tego zinterpretować, jak tylko pomagajcie bezdomnym kotom. Psom też, w ogóle zwierzętom. Koty i przytułki i jakby fundacje związane z bezdomnością kotów, ze sterylizowaniem kotów. Też uświadamianie, jak ważna jest sterylizacja, jak dużo jest bezdomnych kotów, jak dużo jest kotów, które po prostu umierają i rozmnażają się w warunkach urągających. I też jakby no to się nie przyczynia na pewno do jakości życia zarówno tych kotów, jak i też w sumie no, na przykład ludzi zamieszkujących te miejsca. Także pomoc kociakom, jest dużo fundacji, można, jeżeli samemu się nie chce albo nie ma się warunków ani przestrzeni, można wpłacać pieniądze, można dawać jakieś, nie wiem, darowizny, albo właśnie pomagać w opłacaniu sterylizacji, tego typu rzeczy. Ratujmy koty! <laughs> Koty są elementem oczywiście tak, fauna to są rośliny, czy to są zwierzęta? Fauna i flora. Nie, flora to są rośliny. To koty elementem fauny, fauna jest elementem ziemi, dzień ziemi. No, wiecie, waga, o co chodzi. Dobrze, teraz dla skorpiona. Proszę, w jaki sposób skorpion może się przyczynić do poprawy kondycji naszej planety? Proszę, na Dzień Ziemi dla skorpiona. O przekaz. O przekaz. Dlaczego ja zawsze po prostu wylosuję tą kartę? Ja jestem skorpion. I wieża to jest mój po prostu nemezis. No nic. Skorpion, co możecie zrobić dla ziemi dobrego? Karta wieży. Wulkan, wybuchy wulkanu. <laughs> Jak mam to zinterpretować? Możecie na przykład możecie wpłacać jakieś pieniądze i przekazywać darowizny na przykład na osoby, które w wynikach katastrof ekologicznych poniosły duże straty, albo w ogóle wpłacać pieniądze na przykład na Greenpeace, który właśnie ogarnia tego typu tematy, czy inne jakieś ugrupowania, nie wiem, nie znam się na tym, ale coś związanego z katastrofami ekologicznymi, albo jako wolontariusze nawet pomagać ogarniać te tę sytuację, jeżeli następuje jakaś katastrofa ekologiczna, to po prostu w ramach wolontariatu pomagać powrócić temu ekosystemowi do norm, albo właśnie wspierać finansowo. Także katastrofy ekologiczne, Skorpion. Wy zawsze po prostu musicie mieć jakiś taki hardcore, ja nie wiem. Strzelec. Proszę dla strzelca. W jaki sposób może strzelec pomóc naszej planecie, naszej Matce Ziemi? Proszę dla strzelca. Dla strzelca. Strzelcu. Strzelcu. Page of Cups. Rybka w filiżance, strzelcu. No rybka, rybka, czyli środowisko wodne, zanieczyszczenia wody. Zanieczyszczenia wody. Zwróć uwagę, strzelcu, na to, żeby nie wyrzucać różnych, nie wiem, odpadów albo ścieków, albo innego rodzaju rzeczy, które nie są przeznaczone do tego, żeby trafić do wodobiegu. Wodobiegu. No, żeby tak jakby nie zanieczyszczać wód. Nie zanieczyszczać wód, nie zanieczyszczać ujęć wody. Możecie również, też tak samo jak w tych poprzednich znakach mówiłam, że właśnie przekazywać jakąś darowiznę, czy po prostu wspomagać finansowo na przykład fundacje związane z oczyszczaniem wody, związane z oczyszczaniem mórz i oceanów, rzek. Dbanie o, są też takie organizacje, które się zajmują dbaniem o źródła, w sensie w górach, jak pojawiają się jakieś na przykład źródła, nowe źródła, to oni tak jakby właśnie otaczają to opieką i żeby tam to się wszystko jakoś ładnie rozgrywało, żeby nikt tego nie zanieczyścił ani i tak dalej. Coś wodnego, strzelce. To jest w sumie woda, wy jesteście ogniste strzelce, ale coś takiego z wodą. I nie jedzcie ryb przede wszystkim, zwłaszcza hodowlanych. Ale to mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, że ryby hodowlanych się nie należy jeść. Dobrze. Poproszę dla koziorożców. W jaki sposób koziorożce mogą pomóc naszej planecie, mogą się przyczynić do dbania o ekologię, o klimat. Proszę. Koziorożce, kozice, górskie kozice i koziorożce i koziorożczynie. Dla koziorożca.
Page of Pentacles. No to tutaj ta koneweczka i ten ogród i ten kwiatuszek, no to tak jasno sugeruje, że coś związanego z roślinami, z nasadzaniem traw, kwiatów, roślin, drzew, może również dbaniem o ogrody, o parki, o zieleń, w ogóle o zieleń, dbanie o zieleń, szanuj zieleń, koziorożcu, dbanie o zieleń, nie zrywanie kwiatów, nie po prostu niszczenie zieleni, łamanie gałęzi i innych rzeczy. Kwiaty polne też często ludzie, ja wiem, że są piękne, piękne kwiaty i fajnie jest mieć bukiecik i tak dalej, ale wiele, wiele razy po prostu niszczymy tak naprawdę te rzeczy, nawet nie myśląc o tym, że no, to jest wszystko natura i to jest wszystko gdzieś połączone. Także kwiaty, trawa, zieleń, krzaki, chwasty. Dbajmy o wszystko, o całą, całą zieleń, żeby nasza planeta była bardziej trochę zielona niż szara. Wodnik teraz, proszę. W jaki sposób wodnik może się przyczynić do celebrowania Dnia Ziemi, tygodnia Ziemi, miesiąca Ziemi, roku Ziemi i cały czas dbać o Ziemię. Dzień Ziemi, proszę, dla wodnika. Dla wodnika. Three of Pentacles. No to jest taka karta w ogóle bardzo, bardzo wymowna, bo ona z jednej strony, w ogóle ta karta mówi o współpracy i o współdziałaniu, a z drugiej strony na wyobrażeniu tej karty mamy tutaj kwiat, który jest w ogóle zbudowany. To jest tak jakby budowanie kwiatu, budowanie roślin, budowanie natury, może nasadzanie drzew, może rozwijanie przestrzeni zielonych, może gdzieś zaangażujcie się w jakieś takie akcje właśnie pod tytułem nasadzania drzew. Może jakieś projekty miejskie, że jest, nie wiem, przetarg na to, czy w tym miejscu ma powstać centrum handlowe czy park, albo coś związanego właśnie z lasami, z powiększaniem przestrzeni zielonych, budowaniem, współpracowaniem. Też może właśnie tu ta karta współpracy, już to miał ktoś.
Chyba Panna. Three of Cups, żeby właśnie zbierać się w grupy, angażować się w grupy i wspólnie to robić. Właśnie takie projekty, które angażują większą ilość osób. To dla Was, wodniki, taka rada. Tu mi coś wyskakuje. Ale jeszcze nam rybka została. Rybka też powinna dbać o ziemię. Także w jaki sposób rybka może to robić? W jaki sposób rybka może... Rybka. Rybka, rybka. Strzelec miał dbanie o ryby <laughs> i akweny wodne. A rybka może co będzie miała? Zaraz zobaczymy. Proszę o przekaz dla rybki. Dzień Ziemi dla rybki. Bardzo proszę. Seven of Wands. Seven of Wands. Po pierwsze w ogóle ta karta mi się kojarzy z cyrkiem. I od razu z tego miejsca powiem, że jakby to jest wiadome, że w ogóle cyrki to jest totalne dno i ogólnie no. Ale jest dużo takich projektów, które jakby mówią o tym, żeby zwierzęta nie brały udziału w tych igrzyskach <laughs> smutnych. To jest pierwsza rzecz, którą możecie rybki zrobić, czyli zaangażować się w takie petycje, w takie organizacje, które właśnie zrzeszają ludzi odpowiedzialnych za to, żeby zabronić tego, żeby zwierzęta występowały w cyrku. Druga rzecz, z której mi się kojarzy z tą kartą, to jest takie jakby, no bo on tak jakby był za tymi kratami, tak jak trochę jak więzienie, w sensie tak mi się trochę kojarzy w ogóle z ogrodami zoologicznymi, więc może coś związanego z dzikimi zwierzętami, może ochrona gatunków, które są na przykład zagrożone wymarciem, właśnie też jakieś darowizny, przekazywanie pieniędzy na takie rzeczy, albo na organizacje zajmujące się dbaniem o dziką naturę, która jest jakby w swoim naturalnym środowisku, tam w Afryce, czy w jakichś innych krajach, czy jakby miejscach, w których po prostu dzikie zwierzęta nie żyją za kratami, tylko żyją w swoim naturalnym środowisku, żeby jakby dbać o to, żeby te tereny się nie zmniejszały i nie wiem, Amazonia chociażby, czy Australia, gdzie są gatunki, które żyją tak naprawdę tylko tam, tak jak w Australii wiele gatunków, a ludzie po prostu przeznaczają te tereny pod, nie wiem, handel czy inne po prostu jakieś swoje przemysłowe rzeczy.
Więc tak bym tą kartę tutaj czytała w kontekście, no obrazka, tak jak mówiłam, będę czytać karty z tego jakby tytułu tutaj. Więc tak bym to widziała dla Was, rybki. Dbanie o to, żeby jak najwięcej było przestrzeni, w których zwierzęta mogą żyć na wolności w swoim naturalnym środowisku, a nie za kratami ogrodów zoologicznych. No i przede wszystkim nie absolutnie w cyrkach, bo to jest po prostu barbarzyństwo. Dobrze, moi drodzy. Miłego Dnia Ziemi Wam życzę. Celebrujmy, dbajmy o siebie, dbajmy o planetę i wróżka Sikora po prostu aktywistka. Ale tak jest. Pozdrawiam.